Cześć, nazywam się Kamila Rowińska i od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wspieram innych w tym, aby osiągali swoje sukcesy, albo zawodowe, albo prywatne. Od kilku lat organizuję konkurs Po sukces z Rowińską po to, aby te osoby, które rozwijają się ze mną, miały okazję pokazać Ci, w jaki sposób albo książka, albo jakieś szkolenie wpłynęły na ich rozwój. Pokazać Ci, ale przede wszystkim zainspirować Cię do Twojego własnego rozwoju. Zobacz film, który znalazł się w gronie laureatów, bardzo ciekawy, który może być dla Ciebie inspiracją.
Niedziela, trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Szósta rano. Raport z ręki. Start. Jestem już na lotnisku. Zaczynam swój bieg. Żywej duszy. A ja dalej biegnę i myślę. I dalej do celu. Biorę udział w wyzwaniu Fundacji Kobieta Niezależna. Obiecałam sobie, że jeżeli przejdę do drugiego etapu, nagram film i wyślę na konkurs Po sukces z Rowińską. Zapraszam Cię do obejrzenia krótkiej mojej historii. Kocham to. A jak chcę sobie dodać troszkę energii, to gram to. Nazywam się Agata Hołdyk i jestem pianistką. Kamilę Rowińską poznałam w połowie października dwa tysiące osiemnastego roku. Power Poniedziałek, detoks cukrowy. To właśnie ten odcinek zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Wtedy dzięki tym wskazówkom pomogłaś mi, Kamilo, schudnąć jedenaście kilo. Nie wiedziałam jednak, że to dopiero sam początek. Sam początek. Wtedy, mając trzydzieści osiem lat, męża, dwójkę dzieci, stałą pracę na uczelni, byłam już po doktoracie, wydawało mi się, że to jest jedyna ścieżka rozwoju. Ty to zmieniłaś. Otwarłaś mi nowe drzwi. Pokazałaś mi coś, co się nazywa rozwój osobisty, rozwój mentalny. Zdałam sobie sprawę, że to jest totalny początek. Początek czegoś pięknego. Najpierw przeczytałam książkę Kobieta Niezależna. To był strzał w dziesiątkę. Zupełnie inaczej zaczęłam patrzeć na nasze wspólne finanse, na budżet domowy.
To była rewelacja. W dwa tysiące dziewiętnastym roku podjęliśmy z mężem współpracę z firmą sieciową. I tu ząg. Pianistka zajmująca się biznesem? Przecież to niemożliwe. Szkoliłam się, uczyłam, ale dalej w tej branży czułam się jak dziecko we mgle. Wzięłam udział w pierwszej edycji konkursu Po sukces z Rowińską i choć nie znalazłam się w gronie szczęśliwców nagrodzonych, wzięłam udział w konferencji, w spotkaniu Twojej społeczności dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Dla mnie to było nieprawdopodobnie energetyczne spotkanie, ale też hardcore. Nie mogłam zostać do końca, bo musiałam wracać szybko pociągiem do Katowic. Następnego dnia o szóstej rano miałam wylot do Manchesteru na konferencję, gdzie miałam wykład i recital z muzyką Clary Schumann. Nie wiedziałam wówczas, że przez tak długi czas nie będę wyjeżdżać i koncertować za granicą. COVID, czas bardzo trudny dla artystów. Działalność artystyczna była i jest ograniczona. Mimo to nie poddałam się. Wraz z Olą, z którą współtworzę duet fortepianowy Aha Piano Duo, działałyśmy nieustannie. Ale pianistyka i biznes to dalej nie szło w parze. Nie wiedziałam, co robić. dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku wzięłam udział w konferencji online, na której odważyłam się. Zadałam Ci pytanie, a Ty mi na nie odpowiedziałaś. To był klucz. Zrozumiałam, że nie muszę się bać, nie muszę się obawiać. Założyłam kanał na Facebooku, Naturalnie do przodu, który rozwijam do dziś. Przerabiam też Twój kurs online, jak zbudować stabilny biznes online. Trzy razy już zmieniałam koncepcję, plan działania na Facebooku, na Instagramie, jak to wszystko robić. Dzięki Twoim filmom rozwijam się, ciągle się rozwijam. A teraz wisienka na torcie. Wyzwanie Fundacji Kobieta Niezależna. Teraz mogę wszem i wobec wszystkim obwieścić, że ukończyłam pierwszy etap tego wyzwania i dostałam się do drugiego etapu. I najważniejsze na koniec. W jednej z książek, które ostatnio czytałam, Dwunastotygodniowy rok Briana Morena i Michaela Lenningtona, jest napisane: nasze zobowiązania są czymś, co kształtuje nasze losy. Droga Kamilo, otwarłaś mi nowe drzwi, drzwi do rozwoju osobistego. Dziękuję Ci za to. Zobowiązuję się trwać i rozwijać przy Tobie, bo wiem, że daleko zajdę. Dziękuję.
No i jak? Mam nadzieję, że film jest dla Ciebie równie inspirujący, jak również dla mnie. Każda historia jest inna, w związku z czym na moim kanale YouTube znajdziesz jeszcze wiele innych filmów Po sukces z Rowińską. Natomiast jeżeli Ty chcesz dołączyć do naszej społeczności R B C, ludzi, którzy się rozwijają, wspierają się wzajemnie, i uczestniczą wzajemnie w różnego rodzaju spotkaniach, konferencjach bezpłatnych, płatnych, czytają książki i osiągają swoje cele, to koniecznie zapraszam Cię na stronę kamila rowinska kropka p l albo w opisie do tego wideo znajduje się formularz. Jeżeli go wypełnisz, to wtedy ktoś z zespołu R B C, z działu rozwoju skontaktuje się z Tobą telefonicznie i poprowadzi Cię za rękę poprzez albo lektury, albo materiały wideo, tak aby pomóc Ci osiągnąć Twój własny sukces. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.